Tabletki.
Dawaj sobie witaminy, ciuwes peskie drepani i pies. Ale może tu ma dół. To możesz wziąć, to to. To możesz wziąć. To, ale to ćwies szklanka siła u pani, ciuwes dla tabletka rozmek chełpy i pies soko. Tylko nie wiem, czy od tego cukier ci nie będzie skakał, bo to są witamina B, C, D, dikres, kalcium, takie wiesz, co, co brakuje w organizmie. A ja wiem, czy to nie wolno ci?
Nie wolno.
Będę. To zatrzymam ja to to.
Co to za papiery te?